Sie... Maneczko.
H.
Tak, tak, siemaneczko, ja jestem oltixvlog i witam was bardzo serdecznie w kolejnym już odcinku OltiVloga. Z racji tego, że wczoraj mi się strasznie podobało nagrywanie, strasznie mi się fajnie go montowało i ogólnie takie wrażenia przyszły, to co kiedyś czułem, to dlatego też kolejny odcinek nagrywam. Nie mówię oczywiście, że będą się pojawiały codziennie, ale będę jakoś próbował jakiś taki mój harmonogram określić. No a przede wszystkim fakt, że jest wtorek, a wczoraj był poniedziałek i fajnie się ułożyło, ponieważ bardzo dużo rzeczy porobiłem i w końcu zacząłem niektóre rzeczy robić, dlatego też jeszcze raz witajcie moi drodzy i już przechodzimy do tematu dzisiejszego OltiVloga. O gustach się nie dyskutuje. To jest coś, co mnie rozwala na łopatki po prostu. Nie rozumiem, naprawdę nie rozumiem, jaki sens jest w stwierdzeniu, że o gustach się nie dyskutuje, jeżeli tak naprawdę około pięćdziesiąt procent wszelkich dyskusji jest właśnie o gustach, o tym, co my wolimy, a czego nie chcemy na przykład. Do czego mamy uprzedzenia, a do czego nie mamy tych uprzedzeń. Po jakiej stronie stoimy, albo przeciwko jakiej stoimy. Może trochę wychodzę poza gusta same, ale generalnie nie ma sensu nie dyskutować o gustach. No moi drodzy, są pewne gusta, o których się nie neguje, po prostu nie neguje, według mnie. Tak samo jak, <laughs> tak jak wczoraj, dzisiaj będzie tak samo subiektywna opinia. Uważam, że niektórych gustów się nie neguje, a nie neguje nie oznacza nie dyskutuje na nie, na ten temat. Jeżeli o gustach by się nie dyskutowało i byłoby to przyjęte naprawdę powszechnie, to w zasadzie małe dziecko, taki mały szkrabik, który nie lubi na przykład bruksu, brukselki czy czegoś tam, a chce jeść czekoladę tylko i jest mały i nie wie czego chce w zasadzie, no to takiemu dzieciakowi trzeba dać to, ponieważ o gustach się nie dyskutuje, czyli przyjmuje się, że skoro on uważa tak, to tak powinno być dla niego jak najlepiej. A co robią rodzice? Oczywiście dyskutują z tym, mówią, że to jest złe, że oczywiście są dane e, ilości, które są odpowiednie dla ciebie, ale nie o tym, nie o tym. Chcę tylko porozmawiać przede wszystkim o tym, bo cały czas tak męcę i męcę i nącę i nącę i nie wiem co robię w zasadzie, ale chodzi o to, że o gustach powinno się rozmawiać, dyskutować, powinno się analizować kogoś zdanie, czy ta dziewczyna nawet, powiedzmy tak strasznie embrionalny przykład, czy ta dziewczyna ci się podoba? Oczywiście, że mi się podoba, oczywiście, że mi się nie podoba. Dlaczego? Dlaczego? I jest jakaś rozmowa, ale nie ma czegoś takiego, że co? Tobie się jakaś dziewczyna podoba? Ha, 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 ha. Śmieszne naprawdę. Nie, nie powinno się negować czyichś zachowań, niektórych Nie powinno się negować czyichś gustów, ponieważ dla osoby A jest normalna sprawa A, a dla osoby B jest najnormalniejsza sytuacja B. Czyli, że dla każdego, czyli że punkt siedzenia zależy od punktu patrzenia. Punkt patrzenia? Jakoś tak. Czyli punkt patrzenia <laughs> zależy od punktu siedzenia. Jeżeli ja uważam, że to jest dla mnie normalne, to to jest dla mnie normalne. I ktoś tego nie może negować z automatu, może mi próbować wytłumaczyć. Oczywiście dla każdego są różne normalne sytuacje i niektóre są głupie, a dla niektórych są normalne, ale trzeba rozmawiać, po prostu dyskutować, ponieważ o to chodzi. Dyskusja naprawdę rozwija człowieka, rozwija to, jak on mówi, rozwija także to, że poszerzają się jego horyzonty, ponieważ on zaczyna w końcu patrzeć na przykład z punktu widzenia właśnie tej osoby, żeby go zrozumieć, doradzić, pomóc. A ja się kłaniam nisko, naprawdę, tak? Wystarczy chyba. Ja się kłaniam nisko, trzymajcie się ludzie bardzo ciepło i do następnego, mam nadzieję, OltiVloga, który będzie kiedyś tam, może jutro, nie wiem, trzymajcie się ludzie ciepło, cześć!